Bez krawata w Radiu Jard.
Przed mikrofonem Paulina Górska, a ze mną w studiu Radia Jard Kamila Pałka-Bujkowska, znana jako Motofretka, licencjonowana drifterka i czynna zawodniczka Ogólnopolskiej Ligi Drift Open. Dzień dobry, Kamilo.
Dzień dobry, witam Was serdecznie.
O twojej zajawce do motosportu i do driftingu rozmawiałyśmy już wcześniej i na początku odsyłam słuchaczy do tej rozmowy. Jest dostępna na stronie Radia Jard. A dzisiaj porozmawiamy o wyjątkowym wydarzeniu, którego jesteś organizatorką. Jest to wydarzenie dla kobiet z myślą o kobietach. Co to będzie?
To będzie druga edycja wydarzenia Drift Girl Camp, czyli drifterki z całej Polski i z tego co widzę po zgłoszeniach nie tylko już z Polski, ale również z Litwy, Słowacji czy Czech nadciągają na nasz tor, na którym będzie ten event i wszystkie będziemy driftować, a oprócz tego część kobiet będzie też wystawiała swoje projekty.
Jest to druga edycja, tak jak wspomniałaś, czyli rozumiem przez to, że pierwsza cieszyła się bardzo dużym entuzjazmem i zainteresowaniem. Tak to wyglądało?
Dziewczyny były zachwycone. To nie jest tak, że my się źle czujemy na torach wśród mężczyzn, ale przede wszystkim jest to ukłon w stronę kobiet, które robią swoje pierwsze kroki w drifcie. Chciałybyśmy je troszeczkę zmotywować, żeby były w tym śmielsze i właśnie po to powstał ten event, żeby mogły się lepiej odnaleźć, poczuć ten wiatr w skrzydłach, porozmawiać też z drifterkami, które czynnie jeżdżą w ogólnopolskich ligach driftingowych, pomieszać troszeczkę to środowisko, żeby każdy mógł się ze sobą poznać. No i tych dziewczyn tak było coraz więcej i w tym roku myślę, że do końca stycznia zamknę listę, bo niestety tor Białystok jest dość małym torem i nie mogę pewnej liczby tak przekroczyć, stąd y, domyślam się, że do końca stycznia lista będzie już zamknięta.
Mhm, ograniczenia obowiązują, rozumiem. Okej, a jak wygląda kwestia zapisów? Można wejść w wydarzenie, tam oczywiście wszystko jest rozpisane, ale ile docelowo uczestniczek przewidujesz? Jak to właśnie wygląda ze względu na te ograniczenia toru?
Chciałabym zmieścić około czterdziestu kobiet driftujących i dziesięć aut takich wystawowych, czyli klasycznych, offroadowych, rajdowych, które mogłyby pokazać swoje dziewczyny i tą zajawkę, którą mają.
Tak jak wspomniałaś, jest to wsparcie dla dziewczyn, które dopiero zaczynają swoją przygodę z driftingiem. To jest takie przełamywanie ich barier. Jak ten dzień będzie wyglądał na podstawie tego, co było w zeszłym roku, bo rozumiem, że będzie bardzo intensywny.
Będzie intensywne. Na bramie na pewno będą czekały upominki dla dziewczyn podczas rejestracji. Będą też zawodniczki, które jeżdżą w ogólnopolskich ligach driftingowych. Na pewno będzie czas na rozmowy, na wspólne zdjęcia, na zdjęcia z drona też pamiątkowe, żeby pokazać, jak dużo nas w tym roku zjechało. A potem będzie czas na zabawę, a po zabawie wychodzimy na miasto na wspólną integrację.
Przyjemności dla kobiet.
Dokładnie tak. Zależy mi na tym, żeby dziewczyny integrowały się, poznawały się, wymieniały różnymi doświadczeniami, nawiązywały też znajomości, bo jak dobrze wiemy, wsparcie jest potrzebne i tu nie tylko chodzi o takie wsparcie w driftingu, ale też po prostu poznanie siebie nawzajem i nawiązanie nowych relacji.
Okej, a jeżeli chodzi o kwestie wiekowe, czy tylko pełnoletnie zawodniczki, czy za zgodą opiekuna, rodzica mogą też niepełnoletnie startować?
Mogą startować niepełnoletnie uczestniczki, tylko tak jak wspomniałaś, za zgodą rodziców. Muszą przyjechać z rodzicami, którzy podpiszą nam oświadczenie i nie ma najmniejszego problemu. Jedynym wymaganiem, jakie jest, to posiadanie po prostu własnego auta.
I te zawody odbędą się, to wydarzenie, ten event dwudziestego czwartego Maja. Tutaj przypominamy.
Dokładnie tak.
Powiedziałaś, że do końca stycznia jeszcze można się zgłaszać, czyli odsyłamy na twoją stronę na Facebooku czy na Instagramie Motofretka i tam jest to wydarzenie, gdzie można wejść i zobaczyć.
Dokładnie tak, tam znajduje się wydarzenie. Ten styczeń to tak mam, mam nadzieję, że się ta lista zamknie, ale trzeba czuwać cały czas. Może coś się uda jeszcze w późniejszym terminie.
Ale zanim to wydarzenie, bo jednak do maja mamy jeszcze trochę czasu, zbliża się Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, trzydziesty trzeci finał tego wydarzenia. Można wygrać, wylicytować przejażdżkę z tobą. Jaka to będzie przejażdżka, kiedy się ona odbędzie?
Przejażdżka będzie albo na torze w Białymstoku, albo na torze w Toruniu, ponieważ tam mogę przewieźć ze sobą pasażera na drift taxi. Będzie to przejażdżka na prawym fotelu, moim ponad sześciusetkonnym B M W, w którym biorę udział w ogólnopolskich zawodach driftingowych. Także mam nadzieję, że ktoś się skusi, a oprócz tego będzie możliwość wyjścia ze mną na wspólną kolację, bo oprócz tego, że lubię driftować, to lubię też dobrze zjeść, także ja stawiam i zapraszam ze sobą.
<laughs> Nie widać po tobie tego absolutnie, ale no sportsmenka w zdrowym ciele, zdrowy duch, więc...
<laughs> Staram się uważać, ale <laughs> różnie bywa.
Do kiedy ta licytacja będzie trwała? Jak to wygląda?
Z tego, co widziałam, to jest do bodajże drugiego lutego. Nie, nie, nie jestem pewna.
Mhm, czyli jeszcze po, poza finał Wielkiej Orkiestry wychodzi, można kilka dni.
Tak. I tak, poza finał Wielkiej Orkiestry, także odsyłam wszystkich do aukcji na Allegro. Mam nadzieję, że będziemy podbijać, bo tak naprawdę najważniejsze jest to, abyśmy zebrali fundusze na pomoc.
Dokładnie. To nie jest jedyna akcja, w której uczestniczysz z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Co jeszcze w ramach tegorocznego finału będzie?
W tym roku też po raz drugi organizujemy motowośp na torze w Białymstoku, na który zjeździ się ponad dwudziestu kierowców. W większości będą to licencjonowani kierowcy driftingowi z całej Polski, którzy przyjadą po to, aby móc wozić pasażerów. Także dwudziestego piątego przychodzimy na tor w Białymstoku, wrzucamy do puchy i jeździmy z kierowcą na torze w kontrolowanym poślizgu.
Okej, czyli dzieje się dużo, dużo jest w planach. Pomnijmy, kiedy jeszcze można z tobą się spotkać tak na co dzień? Czy można na przykład wykupić indywidualne lekcje, kiedy odbywają się zajęcia na torze? Nie mówię tutaj o tych eventach, czy o wośpie, o którym już wspomniałyśmy.
Mhm. Można odesłać się do mnie wiadomości prywatnej. Uczę driftować, po, po, pozwalam, po, pozwalam, po, pomagam stawiać pierwsze kroki, także zapraszam serdecznie, ale też są kierowcy, którzy posiadają własne auta, a po prostu potrzebują czasem drobnych wskazówek, co robią nie tak, bądź co mogliby poprawić i ja też jak najbardziej służę swoją radą.
A jak wygląda tegoroczny kalendarz w Lidze Open? Kiedy będziesz startowała? Co się będzie działo?
Pierwsze zawody mamy w maju, także zaczynamy od Torunia. Toruń w tym roku będzie dwa razy, a kończymy w Słomczynie. Oprócz tego będzie jeszcze Koszalin i Kietrz.
Tutaj mówimy o, o kraju, a poza granicami Polski. Czy coś się będzie działo? Już możemy mówić?
Jeżeli starczy mi funduszy, to na pewno chciałabym odwiedzić Litwę. Chciałabym pojechać jeszcze raz na tor, na którym już byłam, który jest tak szybki, żeby przełamać swoje własne granice i sprawdzić siebie i swoje auto, które ma teraz o wiele więcej mocy niż miało ostatnio. Także zobaczymy, jakbyśmy się obie tam zachowały na tym torze.
A to jest bardzo ciekawe, co powiedziałaś, że przekroczyć swoje własne granice, czyli licencjonowana drifterka cały czas ma ochotę na więcej.
Dużo ograniczeń jest w mojej głowie. To tak tylko się może z boku wydawać, a cały czas gdzieś tam różne rzeczy przewiduję i chciałabym być lepsza, szybsza od siebie tej z poprzednich lat. Także tak, ten, ten tor bardzo mocno mnie zweryfikował i pokazał, że jeszcze bardzo dużo pracy przede mną.
Ja bardzo dziękuję za spotkanie w studiu Radia Jard. Gościłam Kamilę Pałkę-Bujkowską, czyli Motofretkę.
Dziękuję ślicznie.
Bez krawata w Radiu Jard.